Proszę Państwa, najważniejszy moment każdego konkursu. Przedstawienie laureatów. Tego dokona pan Bernard Karwowski, a przewodniczący składu komisji konkursowej pan Piotr Dąbrowski podsumuje festiwal. Proszę Państwa, w tym miejscu chciałabym gorąco podziękować wszystkim uczestnikom piętnastego Festiwalu Piosenki Religijnej i Patriotycznej Bogu i Ojczyźnie. Dziękuję opiekunom za przygotowanie swoich podopiecznych do festiwalu. Dziękuję rodzicom i opiekunom, że byliście razem z nami przez cały czas trwania tego festiwalu. Dziękuję pracownikom Miejskiego Ośrodka Kultury za profesjonalne przygotowanie festiwalu. I chciałabym podkreślić, że coraz więcej uczestników zapisuje się i aktywnie uczestniczy w festiwalu. Proszę Państwa, o podsumowanie poproszę przewodniczącego składu komisji, pana Piotra Dąbrowskiego. Dziękuję.
W zasadzie pani dyrektor troszeczkę mnie uprzedziła z podziękowaniami, bo ja słowa podsumowania chciałbym właśnie zacząć podsumowaniami, podsumowania zacząć podziękowaniami. Przede wszystkim podziękowania dla pani dyrektor za zorganizowanie kolejnej edycji tego konkursu. W ogóle przyznam się Państwu, że kiedy jesteśmy zapraszani do różnych miast, na różne konkursy, powiem, że Zambrów chyba zajmuje pierwsze miejsce w rankingu ilości i jakości organizacji takich konkursów, no i automatycznie podnosi standardy w regionie. Także duże brawa dla miasta Zambrowa. Chciałbym też podziękować opiekunom, bo oni naprawdę wkładają dużo pracy, wiedzą, jak podejść do warsztatu i jak zająć się małymi artystami. Podziękować rodzicom, bo gdyby nie oni, to pewnie dzieci by nie miały czasu przychodzić. No a przede wszystkim wielkie brawa dla uczestników, dla wszystkich uczestników, że nie tylko mają czas, żeby siedzieć przed laptopem albo przed telewizorem, ale chce im się też trochę czasem pośpiewać. Od razu powiem tu przy tej okazji, że jeżeli ktoś z Was chciałby śpiewać jeszcze więcej w Miejskim Domu Kultury, w Centrum Kultury, tutaj powstała grupa wokalna, gdzie też można zapisywać jeszcze dzieci, zgłaszać do grup wokalnych. A kolejnym etapem merytorycznym chciałbym powiedzieć, że Oczywiście nie będziemy się tutaj wymądrzali, bo każdy z instruktorów doskonale wie, nad czym pracować ma ze swoimi podopiecznymi. Każdy ma swoje grzechy. Jeden ma większy, większe, drugi ma mniejsze. Największym grzechem wokalisty jest chyba intonacja, no i do tego czepialiśmy się w cudzysłowie najbardziej. Natomiast każdy z opiekunów na pewno wie, nad czym ma pracować. Miło patrzeć, jak osoby występujące tu już w tych starszych grupach kiedyś były w tych najmłodszych i jak pięknie rozwijają swoje walory wokalne i zdolności artystyczne. Także jeszcze raz duże brawa. No i to tyle, a za chwileczkę pan Bernard Karwowski odczyta werdykt.
Witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że z wrażenia nie pokręcę protokołu czytając. Jeśli tak się stanie, proszę mi wybaczyć. Będą towarzyszyły mi silne emocje. A już tak serio. Rozpoczniemy od, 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 od najmłodszej kategorii. Dostarczyła nam ona najwięcej wrażeń, była najbardziej liczna, stąd też najwięcej nagród. Rozpoczniemy od wyróżnień. Przyznaliśmy ich, ich, ich aż cztery. Dwa wyróżnienia drugiego stopnia. Jedno z nich wędruje do Sebastiana Skarżyńskiego. Prosimy na scenę młodego wokalistę i prosimy już po odebraniu nagrody zostać na scenie, gdyż wszyscy, wszyscy laureaci, ja ci gratuluję, ale udaj się po, po trofeum tutaj do, do pani, do pozostałych członków jury. Laureaci ze statuetkami, z dyplomami pozostają na scenie, gdyż później będzie wykonane pamiątkowe zdjęcie. Kolejna wyróżniona osoba w tej najmłodszej kategorii to yy, Michalina Kujawa ze szkoły numer pięć. Zapraszamy. Dwa wyróżnienia drugiego stopnia. Chyba pokręciłem jedno. Pokręciłem. Wyróżnienie pierwszego stopnia Sebastian otrzymuje. Przepraszam bardzo. Pierwszego stopnia.
To jest wyróżnienie.
Czyli jedno drugiego, jedno pierwszego. Kolejne wyróżnienie drugiego stopnia wędruje do Kacpra Kuleszy z Paproci. Wyróżnieni wyróżnieniem drugiego stopnia otrzymują dyplomy, a wyróżnieni wyróżnieniem pierwszego stopnia również pamiątkowe statuetki. Kacper i Michalina, dwa wyróżnienia drugiego stopnia. I kolejne pierwsze wyróżnienie, Wiktoria Hajęcka. Tak gęsto było nazwisk, że nie obyło się bez lapsusa tutaj.
To jest wyróżnienie pierwszego stopnia, piękna statuetka. Gratuluję Tobie, ponieważ Ty jesteś chora, ale wystąpiłaś, przedstawiłaś się z jak najlepszej strony.
Jak to się mówi, dała radę. I przechodzimy do miejsc na podium. Trzecie miejsce yy, to Aleksandra Milczewska, bardzo młoda wykonawczyni. Zapraszamy Olę.
Aleksandro, wyśpiewałaś w tym roku brązową Gratulacje, wielkie brawa.
Drugie miejsce otrzymuje Alicja Groszfeld.
Proszę bardzo, srebrna nutka w kategorii
I pierwsze miejsce w kategorii uczniów szkół podstawowych otrzymuje Dominika Jankowska.
Proszę bardzo, dla Ciebie złota nutka, złoty mikrofon. Gratulacje, zapraszam do
Patrząc na wiek wykonawców, pozostaje z ufnością spoglądać w przyszłość tego typu festiwali, poziomu, który będzie absolutnie rósł w, mo- w moim mniemaniu. Prawda?
Proszę bardzo.
Brawa dla wykonawców. To byli soliści. Przechodzimy do nagród w kategorii zespoły. Trzecie miejsce, a jest jeszcze wyróżnienie. Otrzymuje je zespół wokalny Trójkowe Nutki ze szkoły oczywiście numer trzy w Zambrowie. Zapraszamy wyróżnionych na scenę. Zaraz się zrobi tutaj coraz bardziej tłocznie na scenie, bo zamelduje się za chwilę u nas tutaj Szkoła Podstawowa w Rudkach, chór szkolny ze Szkoły Podstawowej w Rudkach, laureaci trzeciego miejsca. A proszę opiekunowie również? Aha, poprosimy później, jasne, dobrze. Laureaci drugiego miejsca w kategorii zespoły szkoły podstawowe to zespół ze szkoły podstawowej numer pięć. Zapraszamy duet i towarzyszący im chórek.
A więc Dominika Stefulkowska, Kinga Kulesza.
To były frontmenki, ale również wasze koleżanki z zespołu poprosimy, jeśli są. Już poszły, rozumiem. Okej. I w tej, w tej kategorii debeściaki to zespół Tęcza ze szkoły numer trzy.
Proszę bardzo, to dla Was. Laureaci w kategorii zespoły ze szkół podstawowych. Proszę bardzo. Zapraszamy do sceny.
Także lwia część nagród przypadła uczniom szkół podstawowych. Pozostałe kategorie, jak Państwo widzieli, były mniej licznie reprezentowane, stąd te nagrody będą, będzie ich mniej. W kategorii uczniów gimnazjów przyznaliśmy tylko jedną nagrodę, jest to wyróżnienie dla Pauliny Bądzio. Zapraszamy nagrodzoną. Otrzyma ona pamiątkowy dyplom.
Paulinko. Dziękuję.
Kategoria y, młodzież ze szkół ponadgimnazjalnych. Tutaj też jury nie było zbyt hojne, nie było zbyt szczodre, bo przyznało tylko jedną nagrodę, za to tą najważniejszą. Pierwsze miejsce otrzymuje zespół ze szkołu, zespołu szkół ogólnokształcących. Zapraszamy Weronikę Zach, solistkę i muzyków, którzy jej towarzyszyli. Laureaci Złotej Nutki. Melduje się laureatka. Gratulacje, Weroniko.
Proszę bardzo. Gratulacje również dla chłopców. Proszę zostać z nami na scenie.
I ostatnia kategoria, kończąca protokół. Kategoria schole, schole, chóry parafialne, osoby dorosłe. Tutaj przyznaliśmy dwie nagrody. Pierwsze miejsce wędruje do zespołu z parafii Ducha Świętego w Zambrowie, Płomyki Ducha Świętego. Zapraszamy. Ja wiem.
Romeczki, podejdź się tak brawa dla was. Zostajecie na scenie, obróćcie się dla, do fotoreporterów.
Ale to jeszcze nie koniec. Zapraszamy jeszcze
Zapraszamy, zapraszamy.
hmm. Ci, którzy rozpoczęli dzisiejszy konkurs, zespół z Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Zambrowie, są laureatami wyróżnienia specjalnego. Zapraszamy na scenę zespół z Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Zambrowie. Na tym protokół zakończono. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękujemy organizatorom. Do zobaczenia najprawdopodobniej za rok.
Proszę Państwa, chciałabym podziękować, złożyć listy gratulacyjne dla wszystkich opiekunów, którzy przygotowywali swoich podopiecznych do piętnastego Festiwalu Piosenki Religijnej i Patriotycznej. Zapraszam. Pan Tadeusz Stańczyk. Tak, oczywiście, brawa. Brawa od podopiecznych dla swoich opiekunów. Pan Michał Knapkiewicz. Pani Bożena Kalinowska. Pani Katarzyna Nita Murawska. Widzę jeszcze raz brawa dla pani Bożeny Kalinowskiej. Pan Zenon Adam Wójcik. Pan Bogdan Piwoński. Pani Justyna Lechowska. Pani Ewelina Mieczkowska. Pani Małgorzata Jeziorowska. Pani Dorota Kłosińska. Pani Dorotko, wielkie brawa. Pani Irena Lubiejewska. Siostra Justyna Lachowska. Przekażemy, przekażemy dla siostry. Pan Zbigniew Kulesza.
Gratulacje. Uznanie. Proszę bardzo. Pani Ewa Suska. Pani Katarzyna Ogórkowska. Pani Agata Choińska. Pani Anna Maleszewska. Pani Justyna Nowowiejska. Pani Marta Targońska. Czyli ostatni, tak? Justyna Nowowiejska, Olga Maleszewska i Marta Targońska. Bardzo dziękuję. Dziękuję. Proszę Państwa, poproszę fotografów, fotoreporterów i pamiątkowe zdjęcie z piętnastego Festiwalu Piosenki Religijnej i Patriotycznej na pamiątkę dla uczestników, opiekunów i dla Państwa. Zapraszamy. Proszę Państwa, festiwal piętnasty, jubileuszowy piosenki religijnej patriotycznej uważam za zamknięty. Jeszcze raz serdeczne podziękowania dla wszystkich osób, które przyczyniły się do tak ciekawego wyglądu piętnastego festiwalu, a więc dziękuję wszystkim osobom, które uczestniczyły w festiwalu, a także opiekunom, pracownikom Miejskiego Ośrodka Kultury i dziękuję Państwu. Zapraszam na następną edycję tego festiwalu. Szczególne podziękowania kieruję do panów z komisji konkursowej. Dziękuję za ich profesjonalizm. Dziękuję bardzo. Dziękując, życzę dobrego dnia. Do widzenia Państwu.